Cześć wam i chwała bohaterowi od brudnej roboty, z tej strony KOKOSfly, a to jest BioShock, kultowa gra mojej młodości, <laughs> zaawansowanej. I dzisiaj będziemy udawali się do Hefajstosa na spotkanie z Andrew Ryanem, jego wyeliminowanie. Zobaczymy, czy uda nam się pociągnąć to w tej części. Wykonać brudną robotę za Atlasa. O, tutaj będzie ciężko, pamiętam doskonale.
Watch yourself. Ryan's stirring. We best keep to our knitting. It's time to either run the table or go home empty. Ryan's got the genetic key to Rapture. We get that from him and we get out of this hellhole. We don't, then you and I are ghosts. Now would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
Oh.
It's time to finish this.
Gdyby to było takie cholera łatwe.
I see Cohen's lost his touch, if you knew him when. When he used to believe in the work, in the struggle. And now, he rots in that Neverland, waiting for someone to come and tell him he's still got it. I suppose that's why he let you live.
Wow, wow, wow. Kurczę, no jak oni się tak ruszają, to nigdy nie trafię z tego, no. Dobra. Okej, chodź tutaj do mnie. Zakończono przedmiot badań, dobrze. O kurczę, coś mi się wydaje, że ta głośność tej gry jest za wielka. Ale może mi się tylko tak wydaje. Zmarnowałem tylko kilka naboi z kuszy. Ale za to mamy shotguna i to całkiem sporo. A w ogóle ja przeszukałem te zwłoki? A, to chyba niewybaczalne. Nie, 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 chodź tutaj. Przeszukałem je czy nie? Tych to raczej nie. A te... O, też nie. Dobrze. Jestem ciekaw, czy znajdę tutaj teraz te wystrzelone przez siebie bełty. Ale nie wydaje mi się. I don't think so. No to lecim na Szczecin.
You can taste it, can't you? Andrew Ryan.
Oh yes. Czyli w tamtą stronę niby. No, chyba co żartujesz. Zakończono przedmiot, a nic mu nie robię prawie, no. Błagam. Dlaczego nic mu nie robię? Dlaczego on nie pada od jednego strzału, no? Głupi ciul. Kurczę, no mamy ogólnie mało naboi do wszystkiego. Nie mamy żadnych przeciwpiechotnych. Dobra, może od tego bardziej będziesz cierpiał. Kurczę, to jest jakiś mini boss, czy co? No dobra. No ale no nie, no bez przesady, to było naprawdę ciężkie. Chyba słyszałem wieżyczkę, dokładnie. Zejdziemy ją z drugiej strony. I zhakujemy sobie. Ale tym razem bez autohakera. Chyba się obejdzie. Co nie znaczy, że na pewno. Cholera, no. Dobra. Już się obawiałem, że znowu nie będę w stanie się przedrzeć. Teraz szukamy tego elementu i tego elementu. Może jeszcze jeden się taki znajdzie zakrzywiony. Pięknie. Ale nie, już kolejny się nie znajdzie. Więc tak trzeba będzie pójść. No co ja robię? Okej. No i mamy po swojej stronie wieżyczkę. A to jest znajomy. Chyba też zakończyliśmy badania nad nimi. Tak, dokładnie. Ale sprawdzić nie zaszkodzi.
Ryan nationalised Fontaine Futuristics. He owns it now, lock, stock and barrel. For the good of the city, he says. He'll break it up in due time, he says. I've resigned from the council and lodged me letter of protest, but that's just pissing in the wind. It'll be war, I say, unless somebody stops Ryan, and right fast.
No dobra, to jest bardzo podejrzane. Co tutaj jest?
Ah, a present. <laughs> You like, yes?
O, dziękuję bardzo. Jesteś nad wyraz uprzejma. Przepraszam. To wybuchnie? Nie, dobra. No, jeszcze coś tam zrzucisz? Już nie chcesz mi zrzucać prezentów? No, co to było? Bez prezentów tak. Nieładnie, nieładnie.
I spent the afternoon trying to get as close to Ryan's gate as possible without making a spectacle of myself. He's got it shielded 6 ways to Leicester. There's no way into that base. All I got for my trouble was the hairy eyeball from Ryan's splicer mates. That's the reward you get for trying to outsmart the best electrical engineer of our generation.
Oh yes, oh yes. Dobra, włamujemy się tutaj. <clears throat> O, tutaj będzie ciężko. Ale może damy radę. Może damy, a może nie damy. Nie wiadomo, jak to będzie. Nie, chyba damy. Damy idealnie. Tylko jeszcze potrzebujemy dwóch elementów. Okej. No, niestety nie używam tych beczek z ogniem wybuchających. Jakoś jestem... Nie chce mi się jakoś zmieniać na szybko na podpalający plazmid. Kamerka. A może nie trzeba będzie używać. I jesteśmy teraz jak Neo z wyskoku w zwolnionym czasie. Naprawiamy, hakujemy, czyli naprawiamy w sumie tą popsutą wieżyczkę, która chciała nas dorwać. Taka sztuczka ta. Jakoś to chyba pokonamy. Jeszcze jeden zakręcik. A nie, to prosto będzie. I już załatwione. Trochę kasiury, wytwórca, zobaczymy. Najpierw to się włamiemy do tego, może autohakera użyjemy. I opracujemy jakieś przedmioty, a to, co jest nam najbardziej potrzebne, to amunicja przeciwpiechotna do pistoletu. To się naprawdę bardzo przyda. Dalej, elektryczny autohaker. I w sumie tyle. Świetnie.
Tutaj uzupełnimy trochę broni, podładujemy wszystko. Tu już nie trzeba. Granat też ładnie chodzi. Lisza już nam raczej nie będzie potrzebna. To też przeładujemy. A nie da się, tylko 100 pocisków, dobra. Czy 100 czegoś tam, 100 litrów. <laughs> Dobra, włamujemy się na hardcora. A co? Gdzie jest element? Gdzie jest element? Please. Jeszcze jeden do góry, jeszcze jeden do góry. I teraz do boku. Dobra, chyba mamy to. No widzicie, najwyższy poziom trudności, jakoś nie mam zbytniej trudności. Przy odpowiednim ustawieniu
A worm looks up and sees the face of God.
toników.
But look around. It's a regular convention of worms in here. They all had mothers, fathers, people who loved them. They got married, fucked their wives. What makes you think you're any different? I haven't chosen the spot for you on the wall yet. Let me know if you have a preference.
Dobrze, zobaczymy, które miejsce nam się podoba, jak myślicie. O, to jest na przykład wolne. Co wy na to, żeby się tutaj powiesić? O, jeszcze można sobie poprzeszukiwać. Fajnie. Ograbiamy zwłoki. Tralalala.
I had to go jungle style with that filthy ape for 3 weeks, but he finally spilled the beans on how to get to Andrew Ryan. Generate a sympathetic overload in harmonic core number 3. That's simple. Now all I gotta do is figure out what the hell a sympathetic overload is, and for that matter, a harmonic core number 3. Piece of cake for an electrical engineer. Too bad I designed ladies' shoes. Gonna go see the grease monkeys left alive in heat loss monitoring. See what I can shake out of their trees.
Oj.
I like all parasites who ever tried to walk in stolen shoes. I'd explain the science that renders what you're trying to do impossible, but that would be like playing Mozart for a tree frog.
No nie dał nam przesłuchać taśmy, dobra.
I never killed a man, let alone a major. But this is what things come to. I don't know if killing Mr. Ryan will stop the war, but I know it won't stop while that man breathes. I love Mr. Ryan, but I love Rapture.
No chodźcie tutaj. Robociki przynajmniej uaktywnicie.
If I had to kill one to save the other, so be it.
Wow, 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 wow.
Jezus, ten ołowiany jest naprawdę ciężki. Może jakiś wybuchowy śrut na przykład. Tego pana. Dobra, i po tobie. Teraz on się zatruje, a my sobie zhakujemy robocika.
Rapture is coming back to life. Even now, can't you hear the breath returning to her lungs?
O, niestety nie posłuchamy, co ma do powiedzenia Ryan.
The shops reopening, the schools humming with the thoughts of young minds.
Jaka szkoda.
My city will live.
O Jezus, nie!
My city will thrive.
Niech to jasny gwint.
When that day comes,
Będziemy musieli użyć więcej niż przypuszczałem tych rurek.
use your tools to paving tiles.
I tak na przykład. I teraz w ten sposób. W ten sposób. I jeszcze jedna do dołu. Brawo. Nic nie ma przy sobie hamno. Tadam. Mamy własnego robocika. Dobra, pójdziemy sobie tutaj najpierw. Tutaj coś ciekawego jest. Właśnie. Gratisowy tonik. Odsłuchamy historii.
What is the difference between a man and a parasite? A man builds, a parasite asks, where is my share? A man creates, a parasite says, what will the neighbors think? A man invents, a parasite says, watch out or you might tread on the toes of God.
No nie lubił chyba katolików, co? Albo ogólnie ludzi wierzących. Zobaczymy. Pole mrozu. Nie pozwól innym zostawić się na lodzie. Kup pole mrozu już dziś. Aha, ja nie muszę kupować, ja je znalazłem. Pole mrozu. Dobra, to lepsze niż to, okej. I teraz włamiemy się do sejfu. Nieszczególnie trudny. Ale jeżeli szybko czegoś nie zrobimy, no to jesteśmy w dupie. No nic, musimy się podleczyć. Jeszcze raz spróbować. Okej. Okej. No, proszę was. Gdzie jest to przejście? Dobra, dziękuję bardzo.
O, no całkiem, całkiem dobry prezent, no nie będę narzekał. O, nawet nie sprawdziłem czasu, o której zaczęliśmy. Powiedzmy, że już wiem. Porazimy go prądem. Zostaw mojego robocika. Głupi dupku, no. A to genofag zły. Zobaczymy, ile mamy na tym poziomie tatuśków. O, 3. Ale będzie zabawa z nimi. O, ho, ho, ho.
Ignore the lies of Atlas and his parasites. Rapture is on the rise.
Uuu, coś napędzanego wodą. Wytwarzające elektryczność, tak mi się wydaje. Kurna. Dobra, niech się zajmą sami sobą, ale ten ołowiany genofag naprawdę jest ostry. Wszystkich tutaj ten tatusiek pociśnie, patrzcie. No popatrzcie, jak mój robocik rozwala tych gości, no. Dobra, załadujemy sobie zwykłym. To idzie się naprawiać, czy co? Whatever. Sfotografujemy sobie tatuśka. Ujęcie w ruchu i zobaczymy. Tonik bojowy łomiarz. Jak pokonać przeciwnika dysponującego łomiarzem? Oczywiście instalując łomiarza 2. Nie daj się przyłapać z zeszłorocznym modelem. Kup nowy już dziś. Ale my tego nie stosujemy. No i teraz dziewczynkę.
I'm ready for the dream teams to be.
No okej. Nie, dobra, najpierw sobie przeszukamy to, co jest na górze. A na górze niewiele jest.
Strikes me that Fontaine wasn't overly Inconvenienced by his own demise. On New Year's Eve, his wretched splicers come streaming out of the poorhouses and stormed the proverbial barricades. There's dead rot in the streets, and Johnny and Janie Citizen are lined up round the block for plasmids. Anything to help fend off the rabble.
No. Zanim się w ogóle zabierzemy do tego tatuśka. Trzeba tutaj pouzupełniać sobie. Szkocka nie, dziękuję, nie piję w tej chwili. A no dobrze by było się zająć tym tatuśkiem. Dobra, zmienimy sobie na amunicję przeciwpancerną. Tutaj tylko dwa. Granaty. Jedziemy z tym koksem. No ej, halo. Nie wiem, w co ja strzeliłem. Ale tutaj jest kamerka, więc najpierw może ją przekabacimy na swoją stronę. Autohakerem.